Dzień dobry, <laughs> proszę Państwa. Nasz pierwszy filmik na YouTube z córką. Córka trzyma aparat i filmuje. Będziemy rozpakowywać dzieci z Carcassonne. Może tak najpierw pokażę całe pudełko. Dobrze, i lecimy. <laughs> No cóż, nie jesteśmy profesjonalnie przygotowani do otwierania, ale się nie zniechęcamy. Zupełnie.
Marek.
<laughs>
Mogę coś tylko powiedzieć.
Dobrze, córko, powiedz, co chcesz powiedzieć.
Um, um, no, no, myślałam, że nie może troszkę by powiedziała.
Córka ma cztery i pół roku. <laughs> Dobrze, otwieramy pudełko. Proszę bardzo, <coughs> widok <coughs> po otwarciu. Nie wiem, co to za jakaś karteczka, chyba reklama. Tak, reklama Vivo Topo. No, zostawiamy to na boku. Proszę.
Wow, wow, wow.
Ładnie wykonane.
Dobra.
Następna karteczka.
Nagrywam.
Film?
Tak, bo będzie grać.
No to do jutra.
Auć.
To był dziadziu. Dziadziu żegnał <laughs> wnuczkę. Instrukcja do gry. Zaraz będziemy czytać. I chyba pionki, żetony, jeszcze nie wiem, nie znam gry, także
No wiem, bo to takie kolegi są, co możesz grać w tej grze.
będziemy się wgłębiać. Tak, kolegi, co można grać w tej grze. No i to już chyba jest, to już jest chyba część pudełka, to nie jest część gry, myślę. Dobrze. Dobrze, proszę Państwa, czyli wszystko już żeśmy odpakowali. Mm, mm, mm. Dobra.
No już, Marek, bo mnie ręce się zmęczyły.
No dobra, już zaraz będzie koniec.
No, mogę już położyć?
Zawartość: trzydzieści dwie dwie drewniane pionki w czterech kolorach, trzydzieści sześć dużych i wytrzymałych płytek terenu. Dobra, dziękujemy, tyle.